Bitwa pod Raszynem 1809 roku. W 1807 roku Napoleon utworzył namiastkę niezależnego państwa polskiego w postaci Księstwa Warszawskiego. Polacy mieli nadzieję, że małe to państewko, obejmujące jedynie ziemię drugiego i trzeciego zaboru pruskiego, stanowi zapowiedź szybkiego odzyskania całej utraconej pod koniec XVIII wieku ojczyzny. Tymczasem wiosną 1809 roku księstwo znalazło się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Austria, wykorzystując zaangażowanie wojsk francuskich w wojnie z Hiszpanami, wznowiła działania wojenne przeciw Francji. W kwietniu 1809 roku armie austriackie weszły jednocześnie do Bawarii, Włoch i Księstwa Warszawskiego. Zadaniem dowodzącego wyprawą na Polskę arcyksięcia Ferdynanda było jak najszybsze zwycięstwo. Chodziło nie tyle o cele militarne, co polityczne. Chciano tym sukcesem skłonić pokonane przez Napoleona w 1807 roku Prusy oraz znajdujące się w sojuszu z nimi Rosję do wojny po stronie piątej już koalicji antynapoleońskiej. Naczelny wódz austriackiej armii, arcyksiążę Karol, wyłożył to jasno w liście do arcyksięcia Ferdynanda. Rosja, Prusy i Galicja wyczekują na obrót przedsięwzięcia waszej miłości. Najmniejsze niepowodzenie wpłynęłoby na postanowienie naszych sąsiadów w sposób wielce niepożądany i byłoby może pod względem politycznym równie szkodliwe, jak bitwa przegrana nad Dunajem. Przedsięwzięcia wasze muszą być jak rwący potok, szybkie, nagłe, stanowcze i prowadzone z takim naciskiem, żeby nic nie było zdolne się im oprzeć. Były to uzasadnione kalkulacje, bowiem Prusy i Rosja niepokoiły się odbudową państwa polskiego. Polacy stanęli więc w 1809 roku przed koniecznością walki o utrzymanie dopiero co zdobytego państwa. Austriacy mieli podstawy, by wierzyć w szybkie i łatwe rozbicie młodej i nielicznej polskiej armii. Napoleon, długo nie wierząc w uderzenie na księstwo, zostawił Polaków osamotnionych i niemal bezbronnych. Wojsko francuskie i saskie zostało wycofane do Niemiec. Część armii polskiej walczyła w Hiszpanii. Część stanowiła załogę twierdz na Pomorzu i Śląsku. 15 kwietnia, kiedy 32-tysięczna armia austriacka przekroczyła granicę księstwa, było w nim około 15-17 tysięcy żołnierzy polskich i około 3000 sprzymierzonych Sasów. Księstwo nie mogło też liczyć na pomoc z zewnątrz.
Wprawdzie nie wiedziano, że car Aleksander obiecał cesarzowi Austrii życzliwą neutralność w wojnie z Polakami, ale też nie spodziewano się realnej pomocy ze strony Rosji, choć łączył ją z Francją sojusz antyaustriacki. Książę Józef Poniatowski, minister wojny i głównodowodzący armią polską, zdecydował się wycofać wojsko z Warszawy i stoczyć bitwę obronną, zamykającą Austriakom drogę do stolicy, poza rejonem jej umocnień. Na miejsce koncentracji wojsk książę Poniatowski wyznaczył oddalony o kilkanaście kilometrów od Warszawy Raszyn, w owym czasie niewielką wioskę liczącą kilkanaście domów. Zbiegały się tam dwie główne drogi, trakt krakowski i trakt wrocławski, którymi szybko zmierzała do Warszawy armia austriacka. Pozycje raszyńskie znakomicie odpowiadały zamiarom stoczenia bitwy obronnej, ponieważ położone były na terenach bagiennych wzdłuż trudno dostępnych brzegów rzeczki Mrowy, dopływu Trawy. Dzień 19 kwietnia był słoneczny. Sądzimy tak, ponieważ z wałów mieszkańcy Warszawy widzieli dymy armatni. Wiosna przyszła w 1809 roku dość późno, a odwilż pojawiła się około połowy kwietnia. Dlatego też stan wód tego dnia był zapewne wysoki, a bagna grząskie. Dalsza droga do Warszawy biegła w tym miejscu przez wąskie groble usypane na moczarach i bagniskach prowadzące do przejść przez rzeczkę tylko w trzech miejscach: Jaworowie, Raszynie i Michałowicach. Zatem wybrana pozycja sprzyjała obrońcom, nawet dysponującym stosunkowo szczupłymi siłami. Natomiast nieprzyjacielowi nie pozwalała na rozwinięcie całej swej przewagi. Przednia straż austriackiego korpusu dotarła w okolice Raszyna rano w środę 19 kwietnia. Dalszy marsz wymagał przełamania polskiej obrony, której lewe skrzydło znajdowało się koło Jaworowa, prawe pod Michałowicami, a centrum w Raszynie, gdzie spodziewano się głównego natarcia. Aby maksymalnie utrudnić armii austriackiej zadanie i opóźnić, najlepiej do zmroku, bitwę o przejście w Raszynie, Poniatowski pogłębił obronę w centrum. Wysunął przednią straż pod dowództwem generała Michała Sokolnickiego do miejscowości Falenty Duże i Falenty Małe, które były oddzielone od Raszyna wąską groblą 650-metrowej długości. Do pierwszych potyczek doszło przed południem, ale walna bitwa rozpoczęła się po godzinie 14 i trwała do 10 wieczorem.
W czasie 8 godzin następujących po sobie natarć i kontrataków jej losy ważyły się kilkakrotnie. Arcyksiążę Ferdynand rzucił wojsko na wszystkie polskie pozycje, ale główny wysiłek skierował początkowo na przełamanie linii obrony pod Jaworowem. Już pierwsze starcie huzarów, czyli lekkiej jazdy, ukazało trudności stojące w tej bitwie przed Austriakami. Na wąskich drogach, wśród bagien, żołnierze mogli poruszać się powoli, ściśniętymi kolumnami, co czyniło z nich łatwy cel dla bardzo dobrze ustawionej polskiej artylerii. Największe straty ponosiła jazda, zwłaszcza ciężka, kirasjerzy. Pod wpływem ostrzału oddziały szły w rozsypkę, a uciekające konie grzęzły w bagnie. Kiedy po kilku natarciach nie udało się ani kawalerii, ani piechocie przełamać obrony pod Jaworowem, Ferdynand przerzucił wszystkie siły na centralną pozycję polską w kierunku Raszynu. Bezpośredni szturm na Raszyn wzdłuż traktu krakowskiego uniemożliwiały ustawione w okolicy falent dużych i małych bataliony Straży Przedniej generała Sokolnickiego. Tu zatem rozegrała się pierwsza czterogodzinna część dramatycznej, krwawej walki o Raszyn. Najpierw stoczono zażarty bój o lasek olchowy pod Falentami Dużymi, gdzie stał pierwszy batalion 8. Pułku Piechoty dowodzony przez żołnierza Legionów pułkownika Cypriana Godebskiego. Piechotę wspomagała ustawiona wzdłuż traktu krakowskiego między Falentami Dużymi i Małymi artyleria. Dowodził nią kapitan Roman hrabia Sołty, absolwent paryskiej szkoły politechnicznej, który własnym kosztem sformował kompanię artylerii konnej. Dzięki jego umiejętnemu dowodzeniu 9 polskich armat stawiało około godziny skuteczny opór liczącej 24 działa artylerii austriackiej. Lasek kilkakrotnie przechodził z rąk do rąk. Młodzi polscy żołnierze walczyli zażarcie z ogromnym poświęceniem, mimo ponoszonych dużych strat. Wyczerpani po godzinie wycofali się z Olszynki do Falent Małych, a w końcu pod naporem silnego natarcia kilka razy liczniejszych Austriaków Polacy zostali wyparci z Falent w kierunku wąskiej grobli raszyńskiej. Groźbie zdobycia grobli, wdarcia się na pozycję w Raszynie, zapobiegł głównodowodzący bitwą książę Józef Poniatowski. Na wieść o wyparciu Polaków z Falent ruszył z kwatery głównej w Raszynie i, jak wspomina uczestnik bitwy, osobiście stanął na czele załamującego się batalionu, sformował go i z fajką w zębach, spokojnie, jak na przeglądzie, poprowadził go do zwycięskiego kontruderzenia w walce na bagnety. Scena ta przeszła do legendy. Osobisty udział w walce wodza miał ogromne znaczenie psychologiczne. Dodał żołnierzom odwagi i sił, dzięki czemu